Gołąbek po gołębiach lotowych, czyli po wdowcach. Jest to typowy inbred na starego szpaka. A jeszcze numer P L zero trzysta siedemdziesiąt cztery dwadzieścia cztery trzynaście dwieście dwadzieścia. Samczyk. Ojcem jest gołąbek o numerze dwa. Ojciec naszej złotej pary, czyli stary szpak razy samiczka od Marka Trzaski trzydzieści osiem dwadzieścia osiem. Samczyk, ten dwójka jest dwudziestego trzeciego roku. W tym roku jako roczniak był trzeci, czwarty, dziewiętnasty i czterdziesty drugi na oddział. W A kategorii ma koeficjent trzynaście. Jest trzecim asem oddziału w kategorii A i trzynastym okręgu, tak jak dobrze kojarzę. No samczyk troszeczkę ten ojciec miał nieszczęście, bo jak był trzeci i czwarty, no to nasze gołąbki go wyprzedzały. Także można powiedzieć, że powinien mieć pierwszy, pierwszy i wtedy co był dziewiętnasty, to też osiemnaście gołębi naszych go wyprzedziło. Także no fajnie ze strony ojca, no fajne połączenie ze strony matki, samiczka pięćdziesiąt pięć czterdzieści trzy, też super samica roczna w tym roku, sześć konkursów, ale pierwszy, czternasty, dwudziesty szósty, trzydziesty drugi, pięćdziesiąty siódmy konkurs w A kategorii dziesięć dwadzieścia dwa. Jest pierwszym lotnikiem oddziału w A kategorii, szóstym lotnikiem okręgu. Ona się wywodzi z dwóch gołębi rozpłodowych, ale to też są gołębie, tu będzie w rodowodzie widać linia starego szpaka, czyli tam nasz dziewięć tysięcy, jedynka. Także mówię, to jest taki inbred na starego szpaka. Też fajny samczyk związany. No wiadomo, że te gołębie nie wyglądają dzisiaj fajnie, bo one się pierzą, no ale tutaj widać, że jest wszystko fajne. Zapraszam.